Siemano, z tej strony qubekhd, witajcie w kolejnym materiale na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku zagram sobie mecz towarzyski z moim kolegą Kacprem, którego oczywiście pozdrawiam, Piona, Kacper, pozdro, i myślę, że na pewno w końcu jakaś odskocznia na kanale, bo ciągle kariera, ciągle kariera Evertonem i tak dalej, a teraz w końcu Ultimate Team, co prawda to ani FUT Champions, ani Rivalsy, to tylko mecz towarzyski, ale taki luźny odcineczek, mam nadzieję, że Wam przypadnie do gustu. Jeżeli tak będzie, to możecie oczywiście zostawić kciuka do góry. Nowe osoby zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału. Możecie również zostawić komentarz dla zasięgu. Tak wyglądał mój skład, możecie sobie zatrzymać odcinek i żeby go tam dokładnie zobaczyć. Podczas grania tego spotkania właśnie tak to wyglądało, a to jest skład Kacpra, także no Kacper ma raczej lepszy skład od mojego, tak mi się oczywiście wydaje, jeszcze Messi na ławce, ale już przechodzimy do samego meczu, 11 minuta. Ousmana Dembele przy piłce, Walker, Dembele, Dembele, kapitalna wrzutka i Ansu Fati wyprowadza mnie na prowadzenie 1-0, naprawdę bardzo ładna akcja, fantastyczne uderzenie Ansu Fatiego i już w 11 minucie wychodzę na prowadzenie w tym meczu. 23 minuta. Gini Wijnaldum, Kante, Kasper ładnie przytrzymuje piłkę, Mane, Eden Hazard, fantastyczna klepka, Luis Hernandez, podanie i Eden Hazard strzela gola na 1-1. Fantastyczna akcja w wykonaniu Kacpra, a tutaj fatalnie wybijam tą piłkę Van der Sarem. Hernandez, fantastyczne podanie do Hazarda, Hazard i poprzeczka. Już mogło być 2-1 dla Kacpra, także tutaj mi się akurat upiekło. Gini Wijnaldum, Leo Messi, Leo Messi, Leo Messi drybluje, Leo Messi ciągle przy piłce, nie można mu odebrać futbolówki. Saint-Maximin, Saint-Maximin kładzie na ziemię Varana i wyprowadza drużynę Kacpra na prowadzenie. Już mamy 66. minutę. Sadio Mane, odbieram futbolówkę, ale fatalnie ją wybijam. Leo Messi, Leo Messi, Leo Messi, wciąż przy piłce Leo Messi, Kacper po prostu zdemontował moją obronę i prowadzi zasłużenie 3-1. Już mamy końcówkę spotkania. Czy uda mi się strzelić jeszcze jakąkolwiek bramkę na taką pocieszenie, żeby mieć kontaktowy gol? Chyba nie. Koniec tego widowiska. Kacper zasłużenie wygrywa 3-1. Tutaj macie statystyki tego spotkania. No, zdecydowana przewaga Kacpra, jeżeli chodzi o posiadanie piłki. Strzałów również więcej. Na pewno walczyłem w tym meczu, ale Kacper po prostu jest w FIFA lepszy ode mnie, co udowodnił w tym spotkaniu. Możecie napisać, czy takie materiały Wam się podobają i możecie oczywiście w komentarzach pisać swoje nazwy. Jeżeli gracie na Xboxie, to Was dodam do znajomych i może kiedyś z Wami zagram taki mecz. Także dzięki, Kacper, za meczyk, zasłużenie wygrałeś w tym spotkaniu. No i co? Dzięki Wam za oglądanie, trzymajcie się, do następnych filmów i piona!